Siema, siema. Y, jak widzicie, na jutro będzie Elsworth. Y, już mi się gra oczywiście instaluje, mam już dziewięćdziesiąt procent, więc do jutra już pewnie będzie. Jest pierwsza w nocy. Nie jest aż tak późno. Nigeria wygrywa z Bośnią i Hercegowiną. Eee, no to tak. To jutro się widzimy o... Już jutro będziemy się widzieć o jedenastej yy, rano w filmiku i yy, potem jeszcze będziemy się widzieć o jakoś o czternastej w kolejnym filmiku z tego, albo nie. O czternastej nie, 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 bo to będzie za mało czasu. Yy, to widzimy się w pierwszym filmiku o, o dziesiątej, tak jak mówiłem, o jedenastej, a w drugim filmiku widzimy się dopiero gdzieś wieczorkiem, yy, czyli nie wiem, dwudziesta trzecia, dwudziesta druga pasuje. Yy, to właśnie, to właśnie jutro mam taki yy, plan gry, do tego zrobimy yy, dobra, do tego zrobimy jedną grę z serii yy, moje dziesięć gier z dzieciństwa. Moje najlepsze dziesięć gier z dzieciństwa. Yy, dobra, to na tyle. Jutro widzimy się w Elsworthie, dziesiąta rano, pamiętajcie. Yy, hej, cześć.